Witam do Avalkiz, to jest raft ekipowy z Przemsonem, z Limelką, czy tam.
Zebo jeszcze nie dotarł niestety.
Nie dotarło.
No, idziemy w trójkę, jak będzie później, to będzie fajnie.
Witam.
Chodź, Walkis.
Nie poczekają na kolegę, tylko kurde od razu, już szybko i tak dalej.
Właśnie, jeszcze muszę najeść, bo mam zero, czekaj, czekaj, bo ja muszę się najeść. No bo miał być Zebo już 20 minut temu i go nie ma nadal. Gdzie jest jeść? Na górze jest jeść. Każdy jest najedzony, ma wodę, zapasy, ma dzidę i ma siekierę.
<laughs>
No właśnie z tym najedzeniem to tak sekundka.
No właśnie, na razie mam slow-mo. Dobra, i tutaj jest coś. Ugotowalki, dobra.
Gotowarki.
<coughs> Możemy sobie to pozjadać. Wszystko zjadam Walkizowi.
Siatki?
Wszystko, że się zeżarł.
No prawie, prawie, prawie. Jeszcze wody się muszę napić.
Ups, dobra.
Kwiatki praktycznie już mam całe zjedzone przez smewy. Daruję sobie w takim razie to.
I w sumie ja sobie jeszcze jakieś owocki tylko wezmę może.
O, jaka muzyczka się tu włączyła.
Tak, owocki najlepiej, bo to się może przydać.
Aha, i wszystkie wzięte już, no tak. A można ściąć przypadkiem palmy tam czy coś, mango na przykład?
Spokojnie, jak coś będziemy dawać. Nie, no później wrócimy.
Tam jest coś do jedzenia? W sumie to nie właśnie.
O, można mango ściąć. To mango będzie do jedzenia.
Dobra, jeszcze wezmę to.
Poczekajcie!
Dobra.
Mewa sobie tam czymś się raczy.
Dobra, dzidę mam, liście.
Przeleciała oczywiście przez pokład i przez warstwę ziemi i trawy.
A Walkis pozmieniał nazwy, dlatego są takie dziwne, jak widzicie. Nic nie rozumiem. Maść leczniczą to sobie też wziąłem. Młotek jeszcze jest mi niepotrzebny.
Ale hak też chyba nie będzie potrzebny, nie?
Nie, nie, raczej nie.
A co robimy z niedźwiedziem tym dużym? Kto będzie tankował?
Zabijamy go, bo chcę osiągnięcie mieć.
To ty będziesz go zabijał.
A wy będziecie patrzeć.
No.
Dobra, możemy iść, chodźcie.
Będę ci kibicował.
Chwila, bo muszę hak
Chodźcie, chodźcie.
Czekaj, deski.
odłożyć.
Ale hak... Aha, dobra, no w sumie tak.
Gdzieś?
Zdałaby się skrzynka na właśnie takie swoje rzeczy. Czekaj, ja też muszę zrobić nie takie małe ten plastik. I na odpadek jeden. Dobra, zrobię i zaraz idziemy. W różnych będą ten?
Połowa siekiery mi wystarczy?
Połowa siekiery? No nie, no co ty.
Mówi, że więcej.
Plastik 8.
A może ja wezmę jakieś zapasy, w
I...
Co tam na siekierę trzeba?
sensie sztabka metalu albo coś?
Nie, nie, nie. Bo myślałem, że o jedzenie to bardziej.
Roztwórz.
Ale to i tak na jeden raz nie zwiedzimy całej wyspy i nie zbierzemy.
No zobaczymy. Możliwe. Czemu tutaj nie można? Dobra, nieważne. To, to i to, to.
Ktoś powybierał metal i kurde nie do... A nie, dobra, jeszcze jeden został. Nie powrzucał nowego.
Jak metal? Ja tam dopiero co wrzuciłem 12 metalu. Dobra, chodźcie, idziemy.
Gdzie? Sztabek! W sensie.
A sztabek to nie mam. A to są rudy do przepalenia po prostu.
No. To czemu nie przepalacie?
A czekaj, jeszcze biorę łopatę, bo tutaj są te.
To czemu rudy nie przepalacie?
Tutaj są właśnie... Dobra, łopata jeszcze, to damy radę.
Dobra. Ja jestem gotowy.
Zaraz się noc zrobi.
No chodź tu, Avalkiz.
Masz łeb jak noc, dopiero rano się zrobiło niedawno.
Zamasz łeb jak noc! Padalcu.
To tutaj jest niemiły, widzicie? Dobra, no ja idę, chodźcie. Ale pierw pójdziemy może, no po kolei tak będziemy chodzić na te całe te. Pierw pójdziemy do stacji rangersów, czyli do strażników.
Doprowadź.
A gdzie Limełkę? A tu stoi, dobra.
Też tu no.
Ku przygodzie!
Dobra, biorę dzidę i idę.
Ku przygodzie, chodźcie.
Jak tu ładnie. Ale to z zielonymi liśćmi chyba można zbierać.
I Deski?
Drzewo?
Ja tam właśnie już biegnę do niego.
No.
Tak, brzozy z zielonymi liśćmi są na ten.
To ja tutaj taką brzozalkizę.
No jednak nie.
A tutaj? A ja mam i się ciupam.
Tam jest jeszcze jedna, ja ją widzę, tu jeszcze jedna jest.
Ale nie mam pestki. A to co, Avalkiz? O, da się. A tamta?
Tu, tam jeszcze jest taka jedna.
A, czyli te małe pyrtki można, dobra.
No tak, małe.
Małe pyrtki z zielonymi listkami można ścinać.
Tak.
I małe sosenki. No ty,
I małe sosenki, dobra.
Nie mam na razie żadnych pestek.
ile tu ludzi na jedno, kurczę, takie ten. Idź tam niedźwiedzia już męcz.
No hono, tam już nie ma co. Hono, hono, dostałem suba znowu.
Już jest niedźwiedź?
Nie, no ale zaraz będzie.
No to zaraz będzie.
Prawo pierw na Rangersów chyba trzeba iść.
Prawo pierwsze. Tam mówisz tak prowadź, żeby ludzie, którzy nowi oglądają, którzy jeszcze nie wiedzą, nie znają tej gry i to w ogóle to, żeby
Mogliśmy latarki wziąć na głowę.
No, latarki mogliśmy wziąć.
wiedzieli gdzie, co, jak jest ten tego.
Śmiało, śmiało, sąsiedzie. No tutaj są znaki, więc każdy będzie wiedział, gdzie co mamy iść. O, i tutaj jest Ranger Station. Dzwoneczek słychać.
Dobra, idę.
Rower.
I tam, gdzie jest ten dzwoneczek, jest easter egg podobno, trzeba tam iść.
Tam jest rowerek.
Tak. A wy znalazłeś żarówkę, Avalkiz?
Pójdziesz za dzwonkiem, ale pod tym rowerkiem też coś chyba było jeszcze.
Dźwiedź, dźwiedź, dźwiedź!
Niedźwiedź.
Imelka. O! Patrz, tutaj masz.
Gdzie? Ła!
<laughs> Dobra. Czemu ja nie mogę dziabnąć go? O, dobra.
Ta ta ra ta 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 ra ta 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 ta.
10 razy, dobra. Pozbierajcie sobie, tam jest mięso i skóra.
Dobra.
A gdzie jest ten rowerek z dzwoneczkiem, Avalkiz?
Idziesz za dzwoneczkiem?
Zaprowadzisz mnie?
To idź, musisz sobie wsłuchać się w dzwoneczek i iść za dzwoneczkiem.
Dobra.
A ja zetnę
Czekajcie, bo tutaj jest
O, mała sosenka, czekajcie, czekajcie.
drzewo.
jakaś znajdźka tutaj jest chyba.
To zbieraj.
Nie, tutaj nic nie ma.
Ja już tu byłem. Tu jest, tu była klucza, klucze w środku były.
Rzeczy Henry'ego.
Coś tutaj było takie do zebrania, do podniesienia.
No to tutaj się nic nie da zebrać przecież.
Jakie tutaj dania?
Było tu coś.
No nie ma właśnie.
Ja was może zostawię.
Gdzie jest ten rowełek?
Nie wiem.
Dobra, to gdzie? Do Ranger Station.
Rowerek? Tu, patrz, ho, ho za mną, pa, ho, czekaj, tylko z ławki lepiej nałożę, czekaj, cio.
No, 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 no.
Tu, tu, tu na górę.
Dobra. Tego ja nie widziałem, a tutaj gdzieś...
Tu, tu, tu.
O, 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 o.
Tu, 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 tu.
Gdzieś. O! Użyj! A co to jest? O, osiągnięcie mam! Ping. Nie.
Coś wziąłem.
Ping. Coś wziąłeś?
Chyba.
A co wziąłeś? To w książce będzie.
R, T.
Ktoś zabrał łańcuch i przeprasza.
Mamy czerwony klucz i zielony klucz i części mechaniczne. To nie wiem. Łańcuch od roweru.
A gdzie są znalezione przedmioty?
Two chains. A, two chain, dobra.
Może będą jakieś piły spalinowe.
Dyktafon, czyli mechaniczne kable łączy. No... Czemu?
Dobra. O, Limełka tutaj jeszcze pozbierała.
Bola.
To co, wracamy się tam na ten Rangers.
Nie wiem.
O, znowu jest niedźwiedź!
Niedźwiedź!
One się respią, nie wiem, czy wiecie.
Tak, w tym samym miejscu się znowu zrespił, dobra. Poczekaj, Avalkiz. Dlaczego tak na niego wpadasz?
Ta ta ra ta ta. Ała, no nie dziduj mnie, nie dziduj mnie.
Dupsko wypiął. Nic nie widzę, bo krzoki są. Gdzie on jest?
Wyłaź z tych krzoków.
O, tu jest dziura, dobra. Kto zbiera w końcu, żeby jedna osoba miała te...
To ja mogę.
Ja zbieram.
Dobra.
No dobra. No to masz czej, łapaj.
Ja już pierwszego zbierałam.
Albo głowę se. O.
O, głowę se załóż.
Ups, daj mi to.
Nie, głowa to czapka ma już. O, dobra.
O.
A ja mam dzika.
I masz, Melka, tutaj masz to i to masz.
Ranger Station.
To masz.
To masz Karolak, co? Idziemy. Dobra, tutaj sobie
Ojejku,
Mogli go wziąć do
jeszcze...
szkoda, że tych wszystkich drzew nie można zebrać.
głównej roli w Wiedźminie.
No to tak samo jak na innych wysepkach też jest bida z tym, nie?
Też na tym ubolewam zawsze.
No. Na górę. Tam trzeba będzie skakać. To coś, co Avalkiz bardzo lubi.
Tak, parkury, kurde.
Skakanie po przeszkodach. Ja to na raz zrobię, jestem taki.
Ja to też zrobię na raz.
Dobra. I
Patrz,
O nie,
lecimy.
patrz.
ja tego nie zrobię.
Pyk, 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 pyk.
No.
Oj, zrąbałem.
Ja muszę poczekać, bo teraz to się... O, teraz dopiero.
No.
No, Przemek!
Pyk, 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 pyk,
Ale co ja? Ale...
Ja skaczę za tobą, a tobie zniknęły one.
pyk.
<laughs> Wspaniale.
<laughs> Zarąbiście.
Dobra. Czekaj, Avalkiza.
Pięknie, ani razu się nie zraniłem.
Wow. Jak coś, to mam ten, leki ze sobą.
Kurde. Pięknie, że aż dzida mięknie, co?
Mam leki ze sobą jak coś. O, i tutaj trzeba żarówkę wkręcić. Nie wiem, skąd ją wziąć.
Tak, i jeszcze na półkę tam odłożyć, narzędzia odłożyć.
Mhm, to idziemy.
Żarówka jest przy czymś gdzieś jest. Tutaj trzeba...
Rafinerię znalazłem.
Piłę, młot i klucz trzeba znaleźć.
Klucz. To tam się znajdzie potem w tych skrzynkach. A na górze jeszcze jest skrzynka, czekaj, o.
Tak, one gdzieś tam są w jakiś...
Tu jest jedzenie.
Tak.
Tutaj ktoś... Notatka jeszcze, o. Dobra.
Dodano nową notatkę.
Ładen, ładen.
To teraz na górę pierwszej tej wieżyczki. W sumie tak, nie trzeba nosić tych planów, bo to i tak się dopisuje od razu. I na samą górę i tam trzeba cyknąć, włączyć.
To ja pójdę.
Pamiętam, jak tu Avalkiz spadał.
Nie wiem, czy wy chcecie iść, ale ja sobie tu pójdę.
Cały czas.
Tam też jest skrzyneczka.
Ja też chcę iść.
No tam jest skrzyneczka też, to też idę.
Tu, tu ho. Tu ho.
Oho.
O, spadłam.
No te schody są... Oj, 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 oj!
Można...
Łoj! No też spadłam.
Wiedziałem, że... Wiedziałem.
Tu się tak, kurde, kijowo wchodzi.
Kijowo? Co? Tutaj można na górę wejść, a nie ma skrzynki na górze?
To w ogóle, czekaj, ja coś tu gra?
A tu jest.
Czy mi się wydaje?
Ile rzeczy dostałem.
Okej.
Co? Co? Co?
Ile rzeczy, co? Gdzie?
Tutaj jest...
Klikłeś?
Nie, włącz.
Gdzie to było?
To jest notatka.
Ej, no czekajcie, też chcę zobaczyć.
Czej.
Ale co chcesz zobaczyć?
Gdzie to się klikalkizuje?
Co się tam dzieje?
Tutaj, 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 tutaj.
Gdzie?
No tutaj! Po to!
A! Bzd.
Aktywne stacje przekanikowe.
No i nie widziałam.
Przekanikowe.
Kwadrat. Dobra.
No.
Teraz zobacz, dobra, zobacz, zobacz. Tam, teraz musimy iść tam, a potem tam. Widzisz limełkę?
A jak sobie staniesz nieruchomo, to zauważysz, że to się wszystko buja tutaj lekko.
Serio?
Tak.
Ja mam lęk wysokości, możemy iść?
Tu się jeszcze... Byłeś tutaj na samej górze?
No, byłem, zabrałem skrzynkę, tak.
Zabrałeś? Na pewno?
Jak ktoś będzie chciał jedzenie, to musi wołać.
O, to się...
Tam było, czy nie, tam nie było jedzenia, tam były śrubki i sztabki w sumie.
Jeszcze na radarze, pazoba! Oj, blin.
Nie, coś widzę, że zepchnęło ci. M?
Okej, nieważne.
Co?
Idźmy stąd.
Dobra, to do dwójeczki idziemy.
Bum!
Dwójeczkę możemy zrobić. No tutaj jest...
A można teraz się tak zrzucić stąd?
Lotem bliżej!
No tak, ale można stracić życie. Choć tutaj jest skrót zaraz, żeby tam przejść.
Nie.
Miodek trzeba zebrać.
Czej, którędy? Tędy?
Tutaj, no. A nie, ale żem zjeb...
Tędyk?
A, dobra, można wyjść na sześć. Tak, tędy, dokładnie tak.
Co? Tu jest Nostromo.
No ale tak bardzo nie ten, bo tutaj musisz jeszcze ten. Gdzie jesteś, Avalkiz?
Nie wiem, gdzieś w krzakach. A, dobra.
Ja idę za Walkizem.
O, dobra, dobra, to czekaj. Nie, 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 tutaj, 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 tutaj.
Tu gdzieś ten niedźwiedź był, nie?
Tutaj, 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 tutaj.
Ja jestem przy tym namiocie.
Limelka, gdzie ty jesteś? Przed chwilą byłaś za Walkizem.
A,
No Limelka, gdzie ty jesteś? Halo?
Ahaha!
Gdzie ona jest?
Rip.
no przy namiocie tam na dole, no.
W jakim namiocie? A tutaj, dobra, umarłaś?
Spadłam. Nie.
A to jest jakiś inny niedźwiedź.
Dobra, biegnie, Avalkiz, pomóż.
Łamie, żre mnie!
O!
Wow!
O nie, coś mi się
Żre niedźwiedź.
Zostaw mnie.
trzasło! Dobra.
Coś mi się trzasło, co?
Faktycznie robi się ciemno. Wiecie co? Chodźcie się wrócimy.
Nie.
Bo nic nie będzie widać na odcinku.
Latarken?
No, po latarkę.
Coś tam widać, ale że jak się wejdzie do środka, to wtedy nie widać. Ale
No to wracamy.
No, to wracamy się.
możemy wrócić w sumie.
Ale to którędy, bo teraz taki mały problem jest, że nie wiem.
Tędy, tędy. Tu dobrze, dobrze, tak.
Tak?
Tutaj.
Gdzie to chyba było gdzieś zaraz po lewej stronie wejście, czy...
Albo i nie? Tu po lewej teraz chyba.
Po lewa, dobra. A to po prostu będziemy spać, czy latarki sobie będziemy robić?
No.
O, jest, zostajesz, no sorry.
Spać. Już jak idziemy, to chodźmy spać.
Ty zepsute te akumulatory wyrzucasz za burtę, czy je masz gdzieś schowane?
No właśnie nie wiem, gdzie one są. Może jakiś się już przypadkiem sprinkler rozładuje, to...
Gdzie oni są? Gdzie są ci akumulatorzy?
No powinny być chyba w różnych, nie? Zobaczy się zaraz. O, już akurat idealnie noc.
Bo z tych zużytych to można robić ten. Ten statek jest za krótki.
No, dlatego zrobiłem sobie na live.
Ja bym zrobił remont.
Nie! Nie, bo teraz wiesz, żeby to wydłużyć, to trzeba wszystko zrąbać.
<laughs> Tak. Remont! Dawaj.
Muzyczka jak głośno gra, kurde. Nie, takie dancingi.
No.
Nie, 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 bez remontu, panie.
Najpierw spać, czy nie? Czy najpierw robić latarki?
Najpierw, właśnie, zobaczmy, co się stało z tymi.
Ja się wysypię.
Nie, nie ma chyba tych, no, baterii.
Ja się nie mam z czego wysypać. Mam nasiona tej brzozy.
Nie, ja też. To tam do nasionek daj.
Nie, to chodźcie spać, bo może po prostu się będziemy wracać za każdym razem. No chyba zostały nam dwie te raptem do zrobienia.
No ale potem musisz kawałek potem przychodzisz.
No wiem, ale sobie...
Mi się wydaje, że ty po prostu wyrzucasz zawsze
Chodźmy spać.
Chodźmy spać po prostu, tak.
te wszystkie bateryjki.
To teraz się nie wyrobimy?
Spać?
Mówisz, że można jeść na łóżku, a nie można. A można, czekaj. No, kto nie śpi? Limełka.
Ja.
Ja już leżę? Śpię, czekam.
Dobra.
Dobra, tutaj mamy...
A to bierzemy te latarki, czy nie?
Jeść!
Nie, chodźmy od razu tam.
Muszę jeść.
Tylko sobie wiesz co, zostawię w sumie to, co teraz znalazłem.
Muszę zjeść.
Czyli tutaj teraz tak, to i gluty jeszcze.
Aha, ugotowani pusto. Dobre, dobre. Całe żarcie wzięli.
Metalu mamy dużo.
Nic nie zostawili.
Ktoś hak zostawił w metalu, to...
No ja, to jest mój.
Dobra.
Zebo by trzeba było, żeby ryby łowił, kurde.
Nie ma go, od razu są braki w jedzeniu.
Moje żelazne zapasy muszę zjeść.
Dobra, idziemy?
Kurde.
Idziemy tak, idziemy, póki jeszcze poranek świta.
Czekaj, bo slow-mo jeszcze mi się nie wyłączyło.
I kamienie trzeba ze sobą wziąć.
Po co?
Ty się, Przemek, chwaliłeś, że ty ze skrzynki pozbierałeś. Kamienie tam potem będą.
No.
Jeszcze przy tym tam ustrojstwie.
Lepsze skrzynki.
Ty się, kurde, ten chwaliłeś, że ze skrzynki jakieś tam żarcie podniosłeś, a teraz, kurde, nie ma nic, się nie podzieli.
Bo wino... A, bo je... Właśnie, co ja z tym zrobiłem?
Zjadłeś pewnie!
No pewnie tak.
To co zrobiłeś?
I czekajcie.
Bandyta. Szybciej.
To na czwórkę od razu trzeba iść.
Szybciej! Na czwórkę?
Czwórkę, czwórkę wybierz pani.
Czwórka była w lewo.
To lewo.
Po lewo.
Dzidy w dłoń. Albo siekiery. A gdzie jest żarówka walki? Ty wiesz chyba, nie?
Żarówka? No chyba na czwórce.
No.
Ej, Limelka, mam dla ciebie questa.
To są drzewa.
Idź w tamtą stronę.
No. A my tu pójdziemy w tą.
<laughs>
Dlaczego?
No bo nie wiem, gdzie iść. A, tu jest niedźwiedź.
Tak.
A zabijamy go czy nie?
A nie, tu była. No, nie, dobra, tutaj, nie, to tu Limelka miała iść.
No.
Tak.
Tu po lewej ona jest.
Tak, idź tam do tej jaskini i tam możesz...
Limelka, czemu ty nie uciekasz?
Bo ona się zbagowała.
Jak zbagowała, jak...
No tu mam.
O, ja jej nie widzę! Aaaa!
Serio? A ja ją widzę właśnie!
Ej no!
Ja jej nie widzę, jej, kurde!
Gdzie ją macie niby?
Ja z nią walczę właśnie!
<laughs> Ona jest w skale tu!
Ciupajcie!
Ona jest w skale!
Ja jej nie widzę, co mam ciupać!
Bo tu jest przecież ten niedźwiedź wielki!
Ja jej nie widzę, tej niedźwiedzicy!
Ej, ja umieram, a niby nie żyję.
Umarłaś! Nie, prawie. Ja ją ciupam teraz!
No nie żyję, tak.
O nie, dobra.
Musicie mnie zanieść.
Tu jest dziura. Umarłaś, tak?
No tak.
Właśnie dźgasz powietrze.
Ja?
Ja dźgałam też powietrze, no ona była w skale jakaś ten.
A Limelka, a przecież ty u mnie to stoisz w miejscu.
O, pojawiła się teraz dopiero niedźwiedzica.
Umarłam, mówię, przecież jestem nieprzytomna.
Ty biegniesz w miejscu.
No. No, ty biegniesz w miejscu. A ja tam nie podejdę, bo umrę.
Ja też nie podejdę, bo umrę.
No to se poleżę.
Dobra, czekaj, to...
No to se leż.
Ona poszła spać?
Niedźwiedzica cię tam weźmie w obroty zaraz, kurde to...
Ja się nie odrodzę, bo mam za dobre rzeczy.
Oj.
User joined your channel.
Dobra. O, cześć Zebo! Nagrywamy już jak coś.
Witamy!
Aha, też umarłem, nie?
<laughs> O kuźwa.
<laughs> Ale wiesz co?
Zebo, dobrze, dobrze, że przyszedłeś.
Morskim opowieściom.
Ale odniosłem kawałek limelkę.
Morskim opowieściom.
Kawałek limelkę odniosłem, to może dasz radę po jakoś drugiej strony podejść.
No, powiem ci, że...
W sumie to ja mam tylko siekierę i butelkę i dzidę, no ale...
On ma dzidę. Powiem ci, że to nie jest zachęcający
Zebo, biegnij po nas.
Jak to biegni?
scenariusz tutaj.
Czekaj, już odpalam rafta. Co się dzieje?
To wiesz co, to może ja się odrodzę, bo w sumie nie mam dużo, mam tylko...
Albo czekaj, może ja pójdę... Oj.
Po co?
A na jakiej wy wyspie jesteście?
Oj.
Tej bum bum z
Oj!
Baboli.
niedźwiedziami?
Tak.
Baboli.
Dobra.
I tak w ogóle to cześć, no tak.
Niedźwiedzie? O, witam, no no.
Tak, dzień dobry.
To ja was już odrodzę.
Ja bym...
Dobrze.
Może na szybko pozbierać jagody i tam, kurde, wciepać.
No. No ale my też chcieliśmy ją zabić, a
Kurde.
No to zabić se możesz później, a teraz...
no w sumie, to dobra. To ja się odrodzę, nie będę tutaj siedział, Limelka niech czeka najwyżej.
Jakie było hasło?
Bo tych jagód tam dużo nie trzeba.
W sumie to napiszę ci Limelka na Steamie, chyba że nie masz go.
Poczekaj.
Tak jak wcześniej.
O, no to ci napiszę.
Coś było...
Tak.
Nie, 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 ja ci napiszę.
Dobra, czekaj i teraz tak.
O, mam jagody, mam jagody, mam jagody, jagody mam.
O, masz, dobra. Ja sobie zrobię bronię i zaraz idę. Znowu masz jeszcze jedną?
Tylko że dwie sztuki, nie wiem, czy to jest wystarczająco.
Zebo, uratuj mnie.
Dobra i...
Idę.
Czekaj, broń. Jeszcze więcej sztabek. Aha, nikt nie poprzepalał, dobra, to trzeba to poprzepalać.
Drzewo.
Ej, ale ty poszedłeś na statek?
To.
Kto?
Co?
Przemek.
Ja tak, bo się odrodziłem.
Odrodziłeś się?
No, a to nie mogłeś mnie zabrać ze sobą?
Jak umarłem? <laughs> Jak miałem cię zabrać ze sobą chyba do trumny, kurczę.
<laughs> Do nieba.
No ale się odrodziłeś, tak?
I jestem teraz na statku.
No.
Nie nada, блять.
Aha. No to weźcie mnie stąd, no.
No to już zaraz właśnie zbieram rzeczy i idę.
Czekaj, ja spróbuję tutaj coś zrobić, ale nie wiem, czy tyle wystarczy.
A Ziklawa gdzie jest?
Są gdzieś jakieś deski może avalkiz u ciebie skitrane?
Wymaga 5 jagód wymaga,
Są w skrzynce z deskami przecież.
A skrzynki z deskami są gdzie?
kurde. Dwie.
Przy wejściu tam.
A, dobra, deskini.
Blin.
Dobra, jest.
Jagody dalej są zbugowane, że nie da się zbierać?
Nie. Już jest okej.
Działa, działa.
Bo ja... Wow.
Gdzie jagody są?
Tylko Zebo, bierz dzidę i siekierę i
Jagody, cip, cip, taś, taś.
Najlepsze, że ten niedźwiedź mi się
chodź.
Dobra.
zbagował w skale, a dostawałam, nie?
Siekiery nie mam.
No dobra, no to bierz dzidę. Dobra, chodź, idziemy.
Ja pierdzielę.
Ja w ogóle jej nie widziałem przez chwilę. Przemek to walczył z powietrzem po prostu przez
No.
A mi tak powolutku życie
Ja
większość czasu.
schodziło.
tak w ogóle patrzę, dlaczego wy wbiegacie prosto w tego niedźwiedzia? Mówię, czy wy o nim zapomnieliście? I tak mówię, Limelka stoi, niedźwiedziem naparza. Mówię, okej.
Potem mnie zaczął naparzać. Czemu tu nie ma tych jagód? Kurde.
Dobra, to wiesz co, to ja pójdę, właśnie poczekaj. Zebo, pokażę ci, gdzie jest
No.
Mamy dwie.
Limelka, zaniesiesz ją do domu, a ja pomogę Avalkizowi szukać jagód.
No, o, dobra.
To niedaleko zaraz jest w sumie. No nie,
Ja później wiem, jak
Tu widzę tego
dobra.
wrócić.
mini niedźwiedzia.
Biegniesz za mną? Biegniesz,
No,
Wygodnie ci się tam
dobra.
biegnę.
leży, aby?
Co?
Wygodnie tam limelce jest?
Już idziemy po nią.
No super jest.
O, w ogóle to piłę mam, jak coś.
O, dobra.
O, piła Brundas. Bruns.
Dobra, i teraz tak, Zebo, widzisz
Piła brudas, tak. Tu są
Ja?
Limelkę?
jagody.
Widzę ją.
Tylko tu jest niedźwiedź! Tu jest niedźwiedź wielki.
Nie, spoko, my go zabiję. A to jest ten wielki, o kuźwa.
Tak, to jest ten wielki, dlatego trzeba przyjść z drugiej strony albo na szybko przebiec i po prostu ją zabrać.
O.
A ja szukam jeszcze, ile tych jagód?
Dwie porcje jagód już, znaczy cztery w sensie już mam, jeszcze jedne
Dobra, raz się żyje.
Jeszcze jeden.
jagody.
A!
No nie żryj tyle!
Nie walcz! Dobra, uciekaj z nią. Udało ci się?
Daj se siana, te, mordo!
Nie wiem. Znajdź łóżko.
No nie!
No to biegnij do domu. Gdzie jest?
Czuję go za mną. A już go nie ma, dobra.
Dobra, nie ma go, nie ma, dobra. Jeszcze jedne jagody.
Dobra, bo zaraz będzie umieralkis. Nie, nie, nie!
Umrzesz?
O nie, drugi niedźwiedź.
<laughs> Jak śmiesznie.
Hops, hops, hops,
Dobra, ja szukam jagód jak coś.
Patataj, patataj, patataj.
hops, hops.
Nie ma jagód nigdzie.
<laughs>
<laughs>
Widzę niedźwiedzia.
O nie, wyrzuciłem się.
O, widzę cię, Avalkiz, jak coś.
A, niedźwiedź!
No ratuj mnie!
Czekaj!
No, jestem, biegnę!
O, miód.
O, idę tam, biegnę. Hops.
No.
Biegnie dalej za tobą, biegnij szybciej Zebo.
Hops, hops.
O, jagody mam! A nie, ciebie nie mam!
Dobra, 5 jagód wystarczy.
A!
Ała! Co to?
Ile ty go razy już dziabnąłeś? Bo na razie to widzę, że on jakiś za mocny jest.
Ja cię wrzucę do oceanu.
Nie!
Tak.
<laughs> Na łuzio!
<laughs> Elo! <laughs> O nie!
Dobra, jest, udało się.
No
A!
Chyba mnie dziabnąłeś na koniec jeszcze.
Bobo!
A!
Zbierasz go?
Nie wiem, ale wiem, że nie mam nic, co bym ci mógł pomóc, to...
A! O nie, o nie, o nie!
Dobra, gdzie jest ten srogi niedźwiedź?
To tutaj. To
Tutaj?
A!
czekaj, nie, to chodź za mną, chodź za mną.
O nie, zostałaś u góry, Limelka, ja spadłem.
Nie pozbierałeś go.
No to
Idziesz ze mną?
Czej.
wracaj.
Czekaj, jak ja mam tam iść?
Dobra.
Dobra,
Okej, muszę
Co za emocje.
chodź.
wrócić tam po prostu. Czekaj, ja tam wrócę, spokojnie.
Dwie ekipy. Ekipa ratunkowa, ekipa co?
Czemu się nie zarzucać ludźmi?
Za nogę tam.
<laughs> Próbowałem rzucić limelką, nie pykło.
Myślisz, że tędy?
Tak.
Okej.
Tak mi się wydaje.
O, okej.
Tutaj masz ten dzban, widzisz?
A o, dobre.
Ale nie było mnie parę odcinków i powiem wam, że i tak jest brzydki ten statek dalej.
No.
Dziękuję, ty też.
Tylko uwaga, bo zaraz ona zaraz pobiegnie, biegnie, biegnie, czekaj.
Znaczy co?
O nie, limelka, ja muszę jeszcze wypić.
Dobra. I będzie teraz żryć i teraz można iść po tamte super dzidę.
Tak. Ona nawet kilka dni będzie to jadła, wiesz o tym?
No i
Slow-mo.
No
smacznego jej.
Idę tylko... O, i szpadel, zapomniałem o
Bobo!
Przepraszam.
szpadlu, żeby szpadel wziąć. Tu jest cimno. To bier to, a ja pozbieram grzyby.
Grzyby?
Już się nauczyłem, że nie można rzucać ludźmi.
Uwaga, 3, 2, 1, 0, pyk. A czekaj, przytrzymaj.
A wy nie możecie poczekać z tą
Nie, nie.
No tak, to trzeba.
balbolą?
Ale przecież my sobie ułatwimy robotę.
Tak to wymyślili, że trzeba przytrzymać, żeby kurde nie tylko hyc, hyc wbiec i niedźwiedzia ominąć.
No.
O.
Takie rzeczy.
Ej, słyszę
Dobra, ja sobie muszę grzyby zjeść.
Też chciałam ją zabić.
jakąś muzyczkę. Muzyczka.
Tak, bo to radio znalazłem.
Wow.
Ja tam w końcu, jak żeby go zabić, teraz to ja, to jak?
Zebo, ja tu leżę.
Wiesz co, ja to zrobiłem tak.
No wiem, wiem, ale ja muszę się napić, bo nie
No.
Tutaj sobie wskoczyłem gdzieś.
sprint.
Tu był taki motyw, że się dało gdzieś tu wskoczyć na jakąś taką
<laughs>
Gliczować tak jakby, tak? I ładowałeś z łuku pewnie, tak?
półeczkę. Tak, i ładowałem z łuku.
Ej, daj mi jakieś, masz coś do picia?
Tylko że musisz mieć tak około chyba
Bo ja nie mam.
Nasiona.
40 strzał, czy coś w tym stylu,
Aha.
Co się tu dzieje?
żeby...
Gdzie wy
O,
Jakieś absurdalne
jesteście, chłopaki, teraz?
ugotowane.
wartości.
No tam, gdzie ten niedźwiedź był.
Aha, dobra. To
No wiesz co,
Surowce i owoce.
czekajcie tam.
walki, daj coś do jedzenia.
No właśnie.
Weźcie coś do jedzenia, albo jakąś wodę chociaż.
Masz jedno mango.
Zebo, odłóż mnie,
O, dobra,
Są całe
błagam cię.
dobra, to dzięki.
No, próbuję iść tam.
moje zapasy, jakie miałem.
Dobra, dobra.
Chcesz
Już.
To co?
maczetę?
Zjadłem.
Mateczę chcesz?
Nie, no ty będziesz sobie robić. Idziemy na dwójkę, znaczy na czwórkę.
A ja mam maczetę.
Na dwoje.
Nie czekajcie na nas.
Chcesz? Mam maczetę. Chcesz maczetę?
Chodź ze mną na dwójkę, Avalkiz.
Czekajcie. Ja już blisko jestem.
Masz maczetę. Chcesz maczetę?
No dobrze, no nie musiałeś mi dawać, ale dobrze. Gdzie jesteście?
Limelka, czemu nie może się sturlać?
Melka i Zebo.
<laughs> Ona jest na klifie. <laughs>
A to nie żyje?
No tak, cały czas nie żyje,
Czemu rzucasz limelką?
No bo rzuciłem
no.
Dobra, chodźcie, wrócimy, pomożemy im, zregenerujemy się i pójdziemy dalej, bo...
limelką i spadłem.
Wiesz, gdzie oni teraz są? Gdzie się rzucają sobą? Siebie? Co?
Ja mam wszystko pod kontrolą.
O, okej.
Ty się w ogóle, Zebo, wróciłeś do domu? Przecież ty miałeś 3 metry.
Jakie 3 metry pod ziemią? Co?
A ty, gdzie ty żeś zbłądził? Gdzie ty jesteś w ogóle, powiedz mi?
Jakie 3 metry?
Jezus, nie wytrzymam.
No właśnie dlatego pytałem.
Spokojnie, jest okej.
Oni już, na mój gust, oni już chyba obchodzą wyspę trzeci raz wokół.
Ona już tutaj jest. Ja już ją czuję.
Aha, dobra.
Limelkę?
No.
<laughs> To...
O, tu byliśmy, dobra.
Dobra, nie wiem. Ja idę po jakieś zapasy i zaraz przyjdę, chociaż nie mamy żadnych
Okej, gdzieś tu jesteś, Limerka.
Możesz
zapasów chyba.
Okej, czuję, o.
iść po znakach, możesz iść.
A, gdzie ty jesteś?
No, patrz po znaki. Idź w kierunku, nie wiem, Ranger Station, to jest tak najbardziej przy wyjściu.
Okej. O, a.
I tam maczetę odblokuj w stole, jak już będziesz.
Okej, Limerka, słuchaj, jest problem.
Zapatę.
A czekaj, w sumie mogę tam żarcie zanieść. Ała.
Tam ktoś skacze z klifu.
Czekaj, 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 czekaj.
Kto tam skakał z klifu?
Ja!
Powiedz mi, gdzie jest Limerka i gdzie mam skoczyć.
O!
A skąd ja mam wiedzieć?
Ona gdzieś tu jest.
No właśnie, ty go nie zostawił przecież.
A, to, o, widzę.
Gdzie to mam?
<laughs> Idź w twoje prawo.
<laughs>
<laughs> I Merkę już triggered.
Dobra. <laughs> No.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze i tutaj...
Plastik.
O, widzę ją.
O.
O, ale słodka.
Dobra.
Dobra. O Jezu, ona ma jakieś... Co to jest jakiś...
Czekaj, czy ty ją niesiesz i ona merda nogami w powietrzu?
Tak, tak.
<laughs> Co wy tam?
Patrz,
Daj mi ją! Poko mi ją. Gdzie wy jesteście?
Kuźwa, czy ja mogę dojść do...
<laughs>
czekaj, zatrzymaj się na chwilę. Stój.
Wspaniale, nie?
Dobra.
Już pośmiane.
Nie, poczekaj, no zobacz, nie rusz.
Screena daj zrobić.
Daj nas zrobić screena właśnie.
Trochę w lewo, popatrz. Popatrz trochę w lewo.
Wspaniale, gifa trzeba by z tego zrobić.
O, czekaj. Kurde, Przemek jeszcze stąd, dobra.
O nie, śmiechem nie było końca po prostu.
Dobra, Limerka, ja już się odkładam.
<laughs>
O, już jesteś normalna.
Typowa baba, nie?
O, naprawiła się.
Chcesz ją porwać, a ona się wierzga, żeby się nie porwał, no.
A gdzie tu są jakieś...
O, tu jest kontener pod spodem w ogóle.
Sam bym się wierzgał.
O, Pałkis?
No.
Kto to jest Pałkis? Dobra, idziesz tu do Pałkiza.
Ja.
Zapałki no to zawalki, nie?
Pałkis?
Masakra.
Żyjesz?
W ogóle ty jeszcze tu nie byłeś za bardzo, nie zwiedzałeś, kurczę, tej
No nie byłem, no.
No, masz swój pokoik, Zebo.
tratwy, nie? No.
Ja mam pokój swój. Co tam jest?
Tak.
Tak, to...
Zgadnij, który.
Narzekacz numer 2. A nie.
Nie, to jest akurat...
Uwaga, podróba... Zebry?
No to... No.
O, mam łóżeczko. O.
Panie, ale dobra, narzekasz numer 1 to jestem ja.
Widzę, że mój dywan staje się tutaj 10 centymetrów kwadratowych mojego dywanu.
No ty pan tak. <laughs>
Ja muszę Limelce oddać wodę w tym.
Super, to w gratisie, w gratisie. Panie, za darmo.
Dobra. Zebo może grzyby łowić, bo nie ma co jeść.
No.
Dobrze, możemy iść?
Czekaj, bo
Tak, wracamy się. Chyba żeby to podzielił na dwa odcinki, bo w sumie jest już... Co? Avalkiz?
Mogę zjeść lamę?
No, można by było.
No.
Aż tak głodny jesteś?
Właśnie widziałeś naszą nową lamę, jaka fajna, taka inna, nie?
Kebaba bym zjadł.
Nie no, nie można.
O!
A płakis?
Bo musi plecak zrobić Limelce.
I Melcia.
Jajko, o tutaj masz jajko, zjedz sobie jajko.
Ja już mam plecak.
A tutaj jest kto?
To było jajko?
Co to jest?
Pitok po prostu. Ja tu.
Jakąś...
No dobra, to w takim razie w tym odcinku to będzie wszystko, a w drugim odcinku, to właściwie w kolejnym, tak?
Pitol, a. To zjem jajo.
Dokończymy No wiecie co dokończymy. Grał Zebo nawet dzisiaj.
Babole.
O.
Limelka i Avalkiz.
Tak.
W połowie.
Do widzenia.
Pa, pa.
A ja się witałem dzisiaj, czy...
Jutro zjem, czekaj, kiedy będzie odcinek jutro?
Ten?
Jutro za chwilę.
Znaczy, w sensie, czekaj, jak ten mówią, to pojutrze, bo co drugi dzień.
Nie wiem.
Tak, dokładnie, pojutrze.
O, no to w następnym odcinku zjem jajko.
Dobra, no to cześć.
O!
<laughs>